STS Zakłady Bukmacherskie, oficjalnym bukmacherem Futsal Ekstraklasy.
Dominika Morys, dzień dobry, witam i zapraszam na magazyn Futsal Ekstraklasy. W meczu telewizyjnym grupa inwestycyjna Malepszy podejmowała na własnym parkiecie Red Devils Chojnice. Beniaminek z Leszna potrafił już w tym sezonie postawić się kilku faworytom. Jak wypadł na tle Chojniczan?
Prawdziwe futsalowe fajerwerki zobaczyli kibice, którzy wybrali się do hali Trapez na mecz grupy inwestycyjnej Malepszy z Red Devils. Chojniczanie przyjechali do Leszna po pierwsze ligowe zwycięstwo i rozpoczęli grę z dużym animuszem. W drugiej minucie podanie z głębi pola zamienił na gola Jakub Konkol.
Kapitalne podanie do Konkola. Konkol i gol! Ależ początek Czerwonych Diabłów w Lesznie. Kapitalne podanie z głębi pola i Konkol trafia do siatki.
Gospodarze odpowiedzieli w piorunujący sposób.
Teraz Sebastiana Kartuszyńskiego.
Najpierw do remisu doprowadził Kamil Kruszyński.
Okaże się Kruszyński czy Kartuszyński. Kruszyński gol! 1-1 w Lesznie.
A kilkadziesiąt sekund później Michał Bartnicki zmusił do kapitulacji Sebastiana Kartuszyńskiego.
Zagrał piłkę do Niedźwieckiego. Dobry przekręt, kapitalnie teraz Bartnicki. Bartnicki jest w polu karnym, gol! 2-1 dla grupy inwestycyjnej Malepszy Leszno. Dwa potężne, wyprowadzone ciosy.
Z prowadzenia leszczynianie nie cieszyli się długo.
Nikogo. Jeszcze od pierwszych minut Weserling,
Krystian Medoń zachował się jak rasowy z pola karnego i było 2-2.
gol! 2-2.
W 10. minucie kropnął z dystansu Konkol i chojniczanie znowu prowadzili.
Niedźwiecki przechwytu, Konkol, Konkol, gol! Ależ atomowe uderzenie Konkola. 3-2 Red Devils Chojnice prowadzą z grupą inwestycyjną Malepszy Leszno.
Jednak 120 sekund później piłka dotarła z narożnika boiska do Adriana Niedźwieckiego, który soczystym uderzeniem z powietrza doprowadził do remisu.
Gospodarz Wojciechowski pole karne z pierwszej piłki uderzenie, gol! Soczysty strzał Niedźwieckiego i 3-3 w Lesznie.
Kiedy wielu kibiców w Trapezie czekało na kolejnego gola miejscowych, to Medoń znowu znalazł się w odpowiednim czasie w odpowiednim miejscu i było 4-3 dla Chojnic.
Świetne podanie Weserlinga. Storożuk, Storożuk, gol! Medoń ładuje piłkę do siatki.
Jeszcze przed przerwą dwukrotnie nie zdołał pokonać bramkarza z przedłużonego karnego Kruszyński.
Przegrywa z Red Devils Chojnice 2-3, a tutaj jeszcze powtórka tego. Czy będzie 4-4? Kruszyński nie ma gola! Znowu górą Kartuszyński.
Po zmianie stron obydwa zespoły kontynuowały strzelecki festiwal.
Pierwszy raz za rozgrywanie piłki drużyny gospodarzy.
W tej akcji dobrze odnalazł się w polu karnym Kruszyński, rehabilitując się za wcześniejsze pudła.
Niedźwiecki pole karne, gol! 4-4!
Jednak głodne zwycięstwa Czerwone Diabły za sprawą Mateusza Wesserlinga szybko trafiły na 5-4.
Wesserling, ależ bomba! 5-4! Cóż tutaj się dzieje w tym spotkaniu?
Cios za cios.
Co więcej, po tej akcji Przemysław Laskowski zdobył szóstego gola dla przyjezdnych.
Dobra, na pole karne. Gol! Przemysław Laskowski!
Tomasz Trznadel postawił wszystko na jedną kartę, wycofał bramkarza i przed końcową syreną po rykoszecie gola kontaktowego zdobył Niedźwiecki.
Niedźwiecki. Z dystansu rykoszet, gol! Na minutę i 41 sekund przed końcem meczu.
Jednak więcej zimnej krwi zachowali w końcówce goście.
Podanie na skrzydło.
Najpierw Kartuszyński w 40 minucie posłał futsalówkę do siatki z własnego pola karnego.
Jeszcze teraz okazja, Niedźwiecki broni! Golkiper jeszcze uderza na bramkę, gol!
A cały strzelecki festiwal zakończył ten, który go rozpoczął, notując przy okazji hat-tricka.
Teraz przechwyt, będzie gol Konkola! Konkol, Konkol i gol! 8-5. W taki sposób Jakub Konkol notuje hat-trick w tym meczu. Grupa inwestycyjna Malepszy Leszno przegrywa z Red Devils Chojnice 5-8.
Bardzo nieodpowiedzialnie zagraliśmy w obronie i indywidualnie, i jako zespół, dlatego jest taki efekt. No, strzelali do nas jak do kaczek dzisiaj.
No, ciężko podnieść się, jeżeli strzelasz bramkę, dostajesz trochę motywacji i ją za chwilę tracisz, więc to gdzieś tam nas podcinało nam skrzydła w ataku.
Cieszymy się z długo wyczekiwanych 3 punktów. Uważam, że zespół naprawdę zagrał ambitnie, z charakterem. Nareszcie nasza ciężka praca została nagrodzona.
Zagrać na zero z tyłu именно w tych z wycofanym. No, szkoda, że nie udało, że straciliśmy tą akurat jedną bramkę, ale no, udało się nam strzelić i już mnie wydaje się było.
Słoneczny Stok po raz pierwszy w historii zmierzył się z gwiazdą Futsal Ekstraklasie. Moks po zwycięstwie z Red Devils chciał pójść za ciosem. Czy Beniaminek z Górnego Śląska zdołał zdobyć Białystok?
Gwiazda jechała do Białegostoku osłabiona, ale Beniaminek musi w tym sezonie szukać punktów wszędzie. Słoneczni po słabszym początku w końcu złapali właściwy rytm i imponują strzelecką formą. Już w pierwszej minucie Michał Osypiuk przymierzył sprzed pola karnego, Aleksander Waszka był bez szans. Ambitnie walczący Rudzianie zdołali w 10. minucie doprowadzić do wyrównania. Po składnej akcji Robert Świtoń dograł futsalówkę do Aleksa Castro, a ten zdobył swojego pierwszego gola w futsal Ekstraklasie. Chwilę później Brazylijczyk znowu stanął przed szansą, ale zbyt mocno wypuścił sobie futsalówkę. Mox również atakował i dopiął swego w 20. minucie. Takim strzałem urodzinowy prezent sprawił sobie Adrian Citko. Po zmianie stron trwała walka cios za cios, a swoje 5 minut miał między słupkami Kamil Dobreńko. W 25. minucie huknął z dystansu Witalij Lisniczenko i było 3-1. 180 sekund później czwartego gola dla Słonecznego Stoku zapisał na swoim koncie po kontrataku Łukasz Gryko. Miejscowi mieli mecz pod kontrolą, czego dowodem był gol zdobyty w 34 minucie przez Lisniczenkę.
Jednak Rudzianie jeszcze zerwali się do walki. W 37 minucie do siatki trafił Daniel Jagodziński. Natomiast trzeciego gola dla Halembian zdobył z bliska Robert Świtoń, jednak odwrócić losów spotkania już się nie udało.
To powinno być 10-3, tak? A my dajemy, no kolejny raz dajemy rywalowi oddychać. Tak samo było na Gliwicach, tak samo to z Gwiazdą, chociaż nie ma co porównywać. Gliwice zdecydowanie są lepszą drużyną niż Gwiazda i nie powinno nam się zdarzać takie mecze, bo przy lepszym rywalu to oddamy ten mecz.
My chcieliśmy grać głęboko tutaj schowani i my czyhać na kontry. Niestety drużyna z Białegostoku bardzo dobrze potrafiła operować piłką, na co nie byliśmy do końca przygotowani. Fajnie się podłączali do akcji ofensywnych, grali dość szybko, agresywnie.
Do kolejnej odsłony śląskich derbów doszło w Chorzowie. Klirex podejmował lidera ligowej tabeli Uniwersytet Śląski. Akademicy jeszcze w obecnej kampanii nie stracili punktu, natomiast chorzowianie jak na razie zawodzą.
Nie od dziś wiadomo, że śląskie derby w futsal Ekstraklasie rządzą się swoimi prawami. Klirex zmierzył się przed własną publicznością z sensacyjnym liderem, który jeszcze w obecnej kampanii nie stracił nawet punktu. Chorzowianie na rywala rzucili się od pierwszych sekund. W 53 sekundzie Szymon Łuszczek odebrał piłkę Piotrowi Łopuchowi i po samotnym rajdzie rozwiązał worek z bramkami. Na kolejnego gola trzeba było czekać do 13 minuty. Piłka wstrzelona w pole karne znalazła się pod nogami Tomasza Golego, który z zimną krwią podwyższył na 2-0. Kilkadziesiąt sekund później królem polowania okazał się Krzysztof Salisz. Kiedy jednak chwilę później odpowiedział Artur Ząbek, wykorzystując błąd Rafała Krzyśki, nic nie zapowiadało pogromu. W 17 minucie kolejny zimny kubeł wody na głowę katowiczan wylał Golę i do przerwy w Chorzowie było 4-1. Jeżeli ktoś liczył na szaleńczy zryw katowiczan, to mógł się srodze zawieść. Na parkiecie w drugiej odsłonie panowali niepodzielnie gospodarze. W 24 minucie piątego gola dla Klirexu zdobył Maciej Mizgajski. Chwilę później chorzowianie wymienili kilka podań z pierwszej piłki, a kiedy ta dotarła już w pole karne do Mikołaja Zastawnika, było już 6-1. Trener Miłosz Kocot wycofał golkipera i jego zespół tracił kolejne gole. W odstępie 60 sekund dwukrotnie wpisał się na listę strzelców Sebastian Leszczak. W 35 minucie kolejny kontratak miejscowych skutecznie wykończył Wadim Iwanow. Na 10-1 z ostrego kąta trafił Zastawnik.
Akademikom na otarcie łez pozostał gol Tomasza Szczurka.
Kontrolowaliśmy cały mecz. Katowice niczym nas nie zaskoczyły. No i fajnie, żeśmy się przełamali po tych trzech porażkach, które mamy w tym sezonie. Bardzo się cieszymy z trzech punktów. Teraz mamy kolejny ciężki mecz z Gattą.
Źle rozpoczęliśmy ten mecz, później za sprawą straconych bramek byliśmy zmuszeni do gry, która nie jest naszą grą, w której tak dobra drużyna jak Clearex wykorzystała wszystkie nasze błędy i myślę, że wynik zasłużony.
Czerwone Smoki cały czas czekają na swoje pierwsze ligowe zwycięstwo w tym sezonie. Tym razem do Pniew przyjechał nieobliczalny GSF. Kto okazał się lepszy?
Ciekawe zawody zobaczyli kibice w Pniewach. Gliwickie Stowarzyszenie Futsalu przyjechało do Wielkopolski po komplet oczek, więc od początku zaatakowało. Red Dragons szybko podjęli rękawice i wymiana ognia trwała całą pierwszą połowę. Już w 8. minucie Gliwiczanie zanotowali szósty faul, a Mateusz Kostecki pewnie wymierzył sprawiedliwość. Goście potrzebowali 120 sekund, żeby odpowiedzieć. Dominik Wilk ruszył skrzydłem, uderzył płasko i było 1-1. W 13 minucie Kostecki znowu stanął z piłką na 10 metrze i przechytrzył golkipera. W 19 minucie Wilk ruszył skrzydłem, dograł futsalówkę do Tomasza Czecha, który nie zmarnował znakomitej okazji. Chwilę później o gola z akcji i to po takiej z górnej futsalowej półki pokusił się Kostecki, miejscowi znowu prowadzili. Jednak jeszcze przed przerwą gola do szatni zdobył Lutecki. W drugiej połowie obydwa zespoły bardziej zadbały o zabezpieczenie własnych tyłów i kibice długo czekali na kolejną bramkę. Przełom nastąpił dopiero w 38 minucie, kiedy komplet punktów zapewnił Czerwonym Smokom świetnie dysponowany Kostecki, który tego dnia był nie do zatrzymania. Gliwiczanie jednobramkowej straty nie zdołali już odrobić i przegrali drugi mecz z rzędu.
Pierwsza słaba połowa w naszym wykonaniu, gdzie trzy bramki sprezentowaliśmy rywalowi, bo inaczej bym tego nie nazwał. Natomiast druga połowa bardzo dobra w naszym wykonaniu.
We wcześniejszych spotkaniach no, byliśmy blisko tego, aby gdzieś te trzy punkty już zdobyć. No dziś się wreszcie udało. No, ja myślę, że cała drużyna na to ciężko pracowała.
Przy wyniku 3-3 mieliśmy 3-4 sytuacje takie naprawdę klarowne. Ich nie strzelamy.
No to tak się później kończy. To jest taki brak odpowiedzialności za wynik.
Brak konsekwencji w naszej grze defensywnej, o czym świadczy to, że jeden zawodnik strzela nam 4 bramki. No niestety wracamy bez punktów.
Konstrakt w piątej kolejce zagrał przed własną publicznością z Akaną Orłem. Beniaminek w Lubawie jest groźny dla każdego, natomiast zespół z Dolnego Śląska stanął przed szansą wygrania drugiej ligowej potyczki z rzędu.
Konstrakt w piątej kolejce zmierzył się przed własną publicznością z Zakaną Orłem, który przed tygodniem wygrał swój pierwszy mecz w tym sezonie. Zespół z Wielcza-Laskowic przyjechał do Lubawy nastawiony na twardą walkę od pierwszych minut. Sporo pracy już na początku mieli obaj bramkarze, ale szwankowała skuteczność. W 18 minucie szósty faul popełnili lubawianie. Gustavo Enrique nie wykorzystał przedłużonego rzutu karnego, jednak co się odwlecze, to nie uciecze. Piłka zagrana z autu dotarła w pole karne do niepilnowanego Iksema Cabrery i Orzeł prowadził. Na gola wyrównującego konstruktorzy czekali do 25 minuty. Maciej Maśkiewicz przejął piłkę w środkowej strefie i uruchomił na skrzydle Pawła Osowskiego, który znalazł sposób na pokonanie Macieja Foltyna. Później znowu kibice oglądali cały festiwal zmarnowanych okazji. Bliski szczęścia był w 30 minucie Paweł Kaniewski, ale futsalówka po jego strzale zatrzymała się na słupku. Kiedy wiele osób spodziewało się, że mecz zakończy się podziałem punktów, Arkadiusz Budzen wywołał szał radości na trybunach. Podopieczni Jesusa Lopeza Garcia nie zamierzali wracać do domu z niczym. Po wycofaniu golkipera piłka chodziła jak po sznurku pomiędzy graczami Orła, a kiedy dotarła do Maksyma Pałtiaka, było 2-2. Konstruktorzy jeszcze próbowali coś zmienić, ale przyjezdni nie dali się już zaskoczyć.
Nasi zawodnicy ciągle uczą się tej ligi i w pierwszej połowie mieli za dużo respektu do przeciwnika. No jak widać, nie taki diabeł straszny i w drugiej połowie wyszliśmy zdeterminowani, nie odpuszczaliśmy nawet na mecz.
Ja wiedziałem, że w tym meczu będę miał bardzo dużo pracy, ponieważ Konstrakt Lubawa to drużyna, która strzeliła aż 18 bramek w pierwszych kolejkach, więc wiedziałem, że jest to drużyna grająca ofensywnie i ja muszę naszej drużynie swoimi interwencjami pomóc.
Spójrzmy na wyniki oraz tabelę po niepełnej piątej kolejce. Wybieramy gola kolejki. Mamy dla Państwa 5 propozycji.
Niedźwiecki, bliski przechwytu, Konkol, Konkol, gol! Ależ atomowe uderzenie Konkola! 3-2 Red Devils Chojnice prowadzą z grupą inwestycyjną. Wojciechowski przed pole karne, z pierwszej piłki uderzenie, gol!
Soczysty strzał Niedźwieckiego i 3-3 w Lesznie.
Głosować można na facebookowym fanpage'u Futsal Ekstraklasy. A na dziś to wszystko. Dziękuję bardzo za uwagę i do zobaczenia.